Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile masz czasu w ciągu całego swojego życia? Ile przeznaczasz na odpoczynek, na pracę, ile na sen? W tym filmie postaram Ci się przytoczyć odpowiedzi na te właśnie pytania. Z tej strony Marcin z bloga Prosto o Pieniądzach. Jeśli ten film Ci się spodoba, oczywiście proszę Cię o subskrypcję. Jak postrzegamy czas? Odpowiedź na to pytanie jest stosunkowo prosta. Młodzi ludzie dysponujący lub przynajmniej mający świadomość posiadania jeszcze w swoim życiu bardzo dużej ilości czasu, podchodzą do niego dość lekko, to znaczy bardzo łatwo, lekką ręką marnują go w dość dużych ilościach, nie wykorzystują go. Wykorzystanie czasu przez nich nie jest efektywne i jest to przeciwieństwo oczywiście ludzi starszych, którzy wraz z wiekiem postrzegają sytuację w odmienny sposób, czyli czują, że nie mają tego czasu dużo i muszą w jakiś sposób skuteczność wykorzystania tego czasu u nich rośnie. Film ten powstał na podstawie mojego wpisu na moim blogu pod tym samym właśnie tytułem, ile mamy czasu w ciągu całego swojego życia. Staram się zmierzyć z tym tematem, ponieważ jest on interesujący i daje pewne spojrzenie na całokształt posiadanego przez nas czasu, a raczej odpowiedź na pytanie, ile tego czasu mamy w ciągu całego życia. W moich obliczeniach, które przedstawiam w moim wpisie na blogu, odnoszę się właśnie do tego tematu i generalnie klasyfikuję nasze zużycie czasu, w cudzysłowie, czyli to, na co przeznaczamy czas, na kilka kategorii. Czyli przede wszystkim praca zawodowa, to jest oczywiste, odpoczynek oraz praca inna, w tym hobby, prace domowe, wszystko co jest dookoła, sen oraz ogólnie pojęte marnotrawstwo. Przyznaję, że wpis ten powstał przede wszystkim z tego powodu, że chciałem się dowiedzieć, ile w ciągu całego życia marnujemy czasu. Bo wiadomo, pracę zawodową możemy stosunkowo łatwo oszacować, ile pracujemy, pracę inną również. No i właśnie sen jest także stosunkowo prostą kategorią, natomiast właśnie marnotrawstwo czasu jest tym, co najbardziej mnie interesowało.
Jak wyglądają liczby? Oczywiście odnoszę się tutaj do pewnego mojego szacunku, który przyjąłem w moich obliczeniach, czyli przyjąłem, że praca zawodowa zajmuje mi około 8 godzin, praca inna, czyli hobby i prace domowe, przyjmuję, że około 2 godziny dziennie, odpoczynek też 2 godziny dziennie, sen wiadoma sprawa, natomiast marnotrawstwo, o, tu jest jedna literówka, jest po prostu różnicą między sumą tych czynności a sumą godzin, jaką mamy dostępną w ciągu całej doby. Z prostych szacunków wyszły mi pewne podsumowania, które to przenoszę na mój kalkulator, dostępny również w moim wpisie, gdzie szacuję te ilości na przestrzeni, wydaje mi się, że chyba 41 lat, czyli od wieku danej osoby 19 lat do praktycznie okresu emerytalnego, czyli tych 65 lat. I tam w tym kalkulatorze akurat jest takie założenie przyjęte, jak tutaj pokazałem, i jest podsumowanie tych właśnie godzin i tych właśnie czynności, czyli jest podsumowanie, ile godzin dane czynności zajmują nam podczas całego życia. Podsumowując, od 19 do 65 roku życia praca zawodowa to około 23 czy 24% dostępnego nam czasu. Praca inna, w tym hobby, to około 12%, odpoczynek 12%, sen 33% i szacunkowo około 19% marnotrawimy w ten czy w inny sposób. Oczywiście te liczby, które tutaj przytaczam, one są pewnym uogólnieniem, pewnym powiedzmy moim doświadczeniem, które oczywiście nie musi sprawdzić się w każdej sytuacji, ale jest tylko, można powiedzieć, pewnym modelem, który pokazuje, jak wygląda nasze zużycie czasu z uwagi na pewne właśnie obszary. Oczywiście w waszym wypadku może to wyglądać zgoła odmiennie i zupełnie inaczej. No, ja robiłem te szacunki po to, żeby przede wszystkim dowiedzieć się, ile czasu marnotrawię i oczywiście skutecznie z tym walczyć, bo jak wiadomo, czas to pieniądz. Jeśli spodobał Ci się ten krótki filmik, proszę Cię oczywiście o subskrypcję mojego kanału i zapraszam na mojego bloga www.prostoopieniądzach.pl. Cześć!